Dzień dobry, kochani! Witam Was w kolejnym haulu. Może to nie jest taki haul typowo zakupowy, bo właściwie to te cztery rzeczy dostałam. Nie będę ukrywać faktu, tak, dostałam je. Ale to są moje pierwsze rzeczy z ROMWE. ROMWE, tak, z ROMWE i z SHEIN. Jedna z tych rzeczy to jest w ogóle prezent, który wysyłam niedługo do mojej kochanej Aliczki. Ale ona o tym wie, dlatego że sobie sobie ten prezent po prostu wybrała, tak? Więc <laughs> Aliczu, no proszę bardzo, twój szaliczek w końcu przyszedł. Taki piękny. Ja sobie go tu, wybacz, pozwolę sobie go tutaj, prawda, odziać, żeby zademonstrować. Więc taki piękny szaliczek, powiem wam, taki dosyć spory. No on jest po prostu spory. Materiał jest nawet fajny, taki milusi jest. No nie spodziewałam się po chińskich sklepach takiej jakości. Jest bardzo, bardzo przytulaśny. O, Alicz, po prostu teraz uwaga, trzymaj, trzymaj, trzymaj porty, słuchaj. Kochani, to jest y, z chińskiego sklepu, tak? Czy wy to widzicie? Proszę bardzo. Ja nie mam słów. Nieważne, kochana, masz przepiękny szal i już w paczce będzie szedł do ciebie jutro. Także pewnie go dostaniesz niedługo, jest piękny. Także wybraj sobie piękny kolor, bardzo... O! Kamerka. Bardzo mi się podoba, yy, więc tobie też się na pewno spodoba. Szczególnie, że tobie te kolory będą bardzo, bardzo pasować. Drugi szalik, który sobie wybrałam tym razem dla siebie, to jest, proszę Państwa, to właśnie, to dopiero w ogóle wygląda jak taki Burberry. Takie kolory ma właśnie Burberryowe. Nie wiem, jak to się wypowiedzieć, prawda, nie, na ten temat. Proszę bardzo, jest krata, jest krata, jest modnie, są kolory takie, yy, prawda, cieliste, czerwień, czerń, biel, no proszę bardzo, no. Szał, szał. Do mojej zielonej kurteczki akurat pasuje bardzo, więc yy, proszę bardzo. Dużo osób się mnie pyta, czy to jest e, szalik z Burberry, a ja mówię, nie, to jest szalik z chińskiego sklepu. Okej. Także jest piękny, kolejny szaliczek, tylko że on jest taki cieńszy troszeczkę, ale też jest fajny i też jest, o, też jest dosyć szeroki, spory szal. Także szał szalowy. No tak się zawiodłam, no tak się zawiodłam. Słuchajcie, koszula jest przepiękna. Koszula jest przecudowna. I to jest rozmiar, miał być L. No niby to jest L. Słuchajcie, ona mi się w biuście nie zapięła. Ona mi się po prostu w biuście nie zapina.
A jest taka fantastyczna, no i tak żałuję. Słuchajcie, jest dłuższa, jest właśnie fajniejsza, dłuższa, ym, biała, czarna kra-, biało-czarna krata. No tak mi się ta koszula na stronie podobała i tak mi się podobało, nawet jak ją przymierzam, no ale jest niestety za mała, no mówię, kurczę się w pijuście nie dopinam. A, tak, a taka była fajna. Tak, tak szukam właśnie takiej jakiejś fajnej koszuli czar-, czarno-białą kratę z takim szarym akcentem. No szukam czegoś, no szukam i nie mogę znaleźć. Myślałam, że trafiłam, a tutaj o, taka lipa, nie? Bo jest taka, o, tak mi się tutaj nie dopina. Więc e, przykro mi, ale to, to niestety nie dla mnie, ale w takim e, przypadku będę mogła odstąpić go e, i podarować po prostu komuś. I ostatnia rzecz. Słuchajcie, to jest śmieszne, bo ja e, niemalże identyczną kurtkę przymierzałam kilka miesięcy temu w Zarze. E, może ją tutaj też odzieję. Troszkę ciasno się zrobiło na tych rękawkach. E, także nie, ja tak nie zostanę, chociaż mogłabym w takiej pozycji zostać, prawda, tak, taki robot. Coś mi tu ciasno. O, się. Bo ona chyba się na bluzę nie nadaje. Więc tak chyba, chyba nie, chyba nie za bardzo. Coś nie mam szczęścia do tych kurtek skórzanych też ostatnio, nie wiem. Też szukam kurtki skórzanej jakiejś fajnej. Ciężko, proszę Państwa, ciężko. No może jakbym miała coś z krótkimi rękami, bo tutaj to mam za grubo, teraz i mi trochę ciasno. No oczywiście się tu zapnę, nie? O, tak, proszę Państwa, taki mały fashion show. Fashion show. E... Hmm, nie wiem. Nie jestem przekonana do końca. Znaczy model mi się nawet podoba bardzo. Ja lubię, tutaj mi się podoba też właśnie te y, motorowe takie akcenty. Szczególnie, że mój mężczyzna, prawda, y, na motorze jeździ, y, więc... Y, ale kurtka oczywiście się nie nadaje na, na motocykl, no y, powiedzmy sobie szczerze, to nie jest kurtka na motocykl, to jest kurtka wzorowana na styl motocyklowy ubrań, tak bym powiedziała. E, trzeszczy, także mogę, prawda, nie wiem, po prostu mogę iść i, i każdy mnie słyszy, że idę. E, ale generalnie, no nie wiem, nie wiem, co, co, co myślicie? Powinnam wstać, pewnie wam się pokażę. No to tak mniej więcej tak wygląda, nie? Nie wiem, nie wiem. Dajcie znać, co myślicie. Generalnie powiem wam tak, że zaskoczyło mnie wykonanie tej kurtki i materiał jest naprawdę fajna. No tylko jedynie co to mi się wydaje, że ona jest po prostu na mnie trochę jakby za mała chyba.
Nie wiem. Ocencie same. E, także takie cztery rzeczy dostałam właśnie tutaj przed samymi świętami Bożego Narodzenia. Takie, taki e, prezencioch od e, sklepów chińskich. Linki na dole jak standardowo, jak zawsze. E, dajcie znać, co myślicie, czy coś wam się z tych rzeczy podobało. I pozdrawiam was bardzo serdecznie i trzymajcie się, kochane. Buźka. Pa, pa!